Nagrać to?
Nie wiem, na bank.
Nie wiem, nie wiem.
No ja trzymam łapą cały czas, no ja wiem, ale chlusło dobrze.
Kurwa mać!
No mam.
Ja pierdolę!
O, puść! Kurwa.
Kurwa, czemu się nie obrócił? Ja...
Aż mu zajebał.
Ja pierdolę. Kurwa. Kasi się przecież nie wiedziałem, czy się obraca. Kurwa, ja nie wiedziałem. Ja pierdolę. Ale mogę czekać na mnie, nie wiem. Kurwa, ale się popsuło tak, że ja pierdolę.
Poka. O, by to chuj strzelił.
Kurwa.
No nie. Kurwa, ale u nas też się nie... O jasna dupa.
Ja pierdolę, trzysta złotych ksenon podwójny, już drugi raz go dojebałem.
Kurwa, zderzak jak wjebało.
Kurwa, mocna ta trzydziestka. Czekaj, bo ja obrócimy.
Oby to chuj strzelił.
Kurwa, no ja... Ja myślałem, że tam każdy się kawałek dalej.
Kurwa, nery tylko fruwają.